Dzień dobry, witajcie. Znowu wylądowałam na dachu. Stwierdziłam jednak, że zanim wyjdę z kamerą na miasto, to powiem Wam kilka ciekawostek z tego, co wydarzyło się w Los Angeles i generalnie w Kalifornii przez te kilka ostatnich miesięcy podczas mojej nieobecności. Wiem, że niektórzy z Was śledzą na bieżąco, ale dla większości z pewnością będą to nowe i świeże informacje. Od czego zaczynamy? Kalifornia lubi być eko. Zawsze się śmieję, że eko, hop do przodu. I jak nie zakaz sprzedaży kosiarek spalinowych, to zaraz w życie wchodzi nakaz papierowych toreb na zakupy. No i oczywiście przed nami magiczny, zawsze się śmieję, magiczny 2035 rok i zakaz sprzedaży aut z silnikami spalinowymi. Jak możemy przeczytać w internecie, w 2020 roku gubernator Kalifornii, pan Newsom, ogłosił plan wprowadzenia zakazu sprzedaży pojazdów napędzanych benzyną, czyli wszystkie nowe samochody osobowe, ciężarowe, SUV sprzedawane w Kalifornii od 2035 roku muszą być pojazdami bezemisyjnymi, czyli na mój babski rozum albo elektryki z wbudowaną baterią, albo auta z silnikiem wodorowym. Elektryków po Los Angeles jeździ mnóstwo, natomiast te drugie z silnikiem wodorowym całkowicie się nie przyjęły. Zobaczyć jeden taki samochód na miesiąc to jest wręcz cud. Kiedyś rozmawialiśmy z Pawłem na ten temat i mówił, że strasznie ceny spadły, no bo generalnie nie ma tym w ogóle żadnego zainteresowania i tylko i wyłącznie jedna stacja benzynowa w naszej okolicy sprzedaje tego typu, powiedzmy sobie, paliwo. Także tak to realnie wygląda. Natomiast wszystko to jest zgodnie z wytycznymi Kalifornijskiej Rady do Spraw Zasobów Powietrza. Zmiana ta jest częścią szerszych działań Kalifornii na rzecz walki ze zmianami klimatu i zmniejszenia zanieczyszczenia powietrza. Czytając dalej, dowiemy się, że przepisy stanowe nakazują tą zmianę, opierając się na poprzednich normach emisji i dążąc do osiągnięcia 100% sprzedaży pojazdów bezemisyjnych. No i tutaj można powiedzieć, wszystko świetnie. Jedni się cieszą, inni liczą, ile już na tym wszystkim zarobią, a jeszcze inni wręcz to przeklinają i mówią, że to jest głupota i jakiś nonsens. I nagle mamy maj 2025. Co się dzieje w maju? Wyobraźcie sobie, że Senat zagłosował, albo powinnam poprawnie powiedzieć, że Senat przegłosował całkowite zablokowanie tego przepisu. W czerwcu prezydent Trump podpisał to i można powiedzieć, no pozamiatane. Zielony Ład związany z samochodami bezemisyjnymi idzie do kosza, a jak nie do kosza, to w chwili obecnej z pewnością w odstawkę, no bo wiadomo, że do 2035 roku mamy dość sporo czasu.
I wiele się jeszcze zmieni i zmieni się władza i może to oczywiście wrócić i tak dalej, ale na chwilę obecną jest po prostu po temacie nie ma, po prostu nie ma. I jak już jestem w tematach motoryzacyjnych, wyobraźcie sobie, że od 1 lipca w Kalifornii używanie telefonu podczas jazdy samochodem jest nielegalne. I znowu pozwolę sobie przeczytać. Nowe prawo nazywa się No Touch i zabrania kierowcom w Kalifornii trzymania i używania telefonu komórkowego lub jakiegokolwiek innego urządzenia elektronicznego podczas jazdy samochodem, nawet w przypadku krótkich czynności takich jak nawigacja. Prawo bezdotykowe oznacza, że telefony muszą być zamontowane i używane w trybie głośno mówiącym lub w ogóle nieużywane podczas jazdy samochodem. No i teraz, gdyby ktoś z Was się zastanawiał, czy kierowcy tego przestrzegają, czy policja to sprawdza i czy policja to egzekwuje, to tutaj mogę powiedzieć jedno wielkie, ogromne nie. Nie dalej jak wczoraj stoję na przejściu dla pieszych, jedzie auto, które miało całkowicie obsunięte do dołu, zsunięte szyby i dwóch panów w środku. I zarówno pasażer, jak i kierowca na telefonie. Ile więc wynosi mandat za działanie na telefonie? Pierwszy mandat 162 dolary, drugi i każdy kolejny 285. W temacie mandatów i jazdy samochodem mamy, powiedziałabym, totalny hit. Kilka miesięcy temu, dokładnie w marcu, w San Francisco wprowadzono program pilotażowy, w którym można otrzymać aż 80% zniżki od kwoty mandatu. Ale tutaj Wam opowiem całą historię od początku. Najpierw w mieście zamontowano 33 nowe kamery rejestrujące prędkość. Z tego, co czytałam, tylko kilkanaście z nich w ogóle było i jest w chwili obecnej czynnych, ale zamontowano 33. Przez pierwsze 60 dni, przez pierwsze 2 miesiące ludzie otrzymywali tylko i wyłącznie ostrzeżenie, zawiadomienie. I w ogóle zabawną rzeczą jest to, że zanim cały program pilotażowy został wdrożony, miasto podobno, mówię tutaj podobno, dlatego że ja w San Francisco nie byłam, ale mówię o tym, co czytałam w internecie, co pisali internauci, było obklejone plakatami i billboardami, że taki program rusza, że w tym i w tym miejscu będzie zamontowana kamera. I kiedy ja przeczytałam tą wiadomość, tą informację, myślę sobie, kurczę, szkoda, że w Polsce nie wieszają ogromnego billboardu z informacją, hej, tutaj na tej ulicy, na tym skrzyżowaniu będzie postawiony nowy radar, a przynajmniej ja się z tym nie spotkałam, nigdy o tym nie słyszałam. Uśmiechnęłam się, swoje pomyślałam. Wracając do San Francisco, mandat otrzymujemy, kiedy przekroczymy 11 mil na godzinę i teraz w zależności od naszego rocznego dochodu można otrzymać zniżkę. Zniżkę 50 lub 80%.
Mandaty za przekroczenie prędkości w Kalifornii wynoszą między 50 a 200 dolarów, no i jest to naliczane adekwatnie do tych przekroczonych mil. Co jest najciekawsze i najzabawniejsze w całym tym przepisie, posłuchajcie. Osoby żyjące poniżej granicy ubóstwa mają prawo do 50% zniżki na mandat za przekroczenie prędkości. Natomiast osoby bezdomne, i tutaj powtarzam, osoby bezdomne mogą liczyć na 80% zniżki. Jest również opcja, aby odpracować mandat w mieście i tutaj jest zbieranie śmieci przy autostradzie, czyszczenie rowów, krawężników, jakieś tam roboty miastowe, społeczne można powiedzieć. I przy tym wszystkim nasuwa mi się na myśl kilka pytań, oczywiście pytań związanych z mandatami dla osób bezdomnych, bo kiedy na przykład my jedziemy przez miasto albo nawet gdzieś spacerujemy i mijamy zaparkowane kampery, kampery, w których mieszkają osoby bezdomne, a za przednią szybą, za wycieraczką widzimy umieszczone koperty, kilka kopert. Koperty są charakterystyczne, więc wiemy, domyślamy się, że są to mandaty za tak zwany street cleaning. Street cleaning w chwili obecnej, o ile dobrze pamiętam, w Los Angeles to opłata 73 dolary. Jeśli w dany dzień, w danej godzinie nie usuniemy swojego pojazdu z ulicy, jest czyszczenie, to otrzymujemy po prostu taki mandat. Więc ktoś mieszka sobie w takim kamperze, ma tych mandatów 5, 6, 7 za szybą, w ogóle się tym nie przejmuje i w ogóle tego nie płaci. Jak będą egzekwowane od ludzi bezdomnych mandaty za przekroczenie prędkości? Bardzo mnie to interesuje. No i teraz powiedzmy sobie, żeby dostać mandat, żeby bezdomny dostał mandat za przekroczenie prędkości, pierwsza rzecz, musi mieć auto na chodzie. No bo niektóre auta to są wręcz już wrośnięte gdzieś tam w chodnik, w ulicę i tak dalej zaparkowane. No ale są też bezdomni, którzy mają auta na chodzie, czyli przejeżdżają, przemieszczają się z punktu A do punktu B i krążą sobie w tej we w te po mieście. Niech taki bezdomny przekroczy tą prędkość, dostanie mandat. Więc tutaj pierwsza moja myśl, jak zostanie ten mandat doręczony i gdzie zostanie on doręczony? No bo wiadomo, że auto kiedyś gdzieś musiało być zarejestrowane pod jakimś adresem, ale skoro ta osoba jest osobą bezdomną, no to raczej pod tamtym adresem jej już nie ma. Zakładając dalej hipotetycznie, że jakimś cudem ten mandat do tej osoby bezdomnej nie wiadomo gdzie, ale dotarł, no bo dzisiaj jest na ulicy tej, jutro na tamtej, a pojutrze jeszcze gdzieś za miastem. Ale zakładając, że mówiłam o silnikach, Bezemisyjnych. <laughs> Więc zakładając, że mandat dotarł, ja już oczyma mojej wyobraźni widzę tego bezdomnego, który wręcz biegnie do banku zrobić przelew i zapłacić mandat. I jeszcze tutaj sobie myślę tak, kurczę, jeżeli ktoś otrzyma mandat w wysokości $50, najniższy i 80% zniżki, no bo jest osobą bezdomną, to do zapłaty będzie miał, no plus minus, wyższa matematyka, jakieś $10. Nie wiem, czy są od tego dodatkowe opłaty, czy nie, ale $10. Więc oczyma wyobraźni idzie do banku, wypisuje czek w swojej książeczce czekowej, idzie do DMV, może na pocztę i tak dalej. Jest tak uczciwy i tak chętny, żeby zapłacić to $10, że naprawdę. Więc tutaj mogę powiedzieć, że te przepisy niektóre w Kalifornii są momentami śmieszne i nie wiadomo, czy właśnie czy się śmiać, czy płakać. No ale rządzący mają, jak widzicie, przeróżne wspaniałe pomysły. Może też tak być, że ja po prostu tego nie rozumiem. Jestem, wiecie, no niekumata i nie wiem, jak to będzie egzekwowane, jak będą doręczać do osób bezdomnych mandaty. Trudno mi powiedzieć, jeśli macie jakieś pomysły, oświećcie mnie, napiszcie w komentarzu. W Los Angeles ten program ma ruszyć w 2026 roku, więc jak to niektórzy mówią, can't wait, nie mogę się doczekać, zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Kolejny temat. Pytaliście nas o Malibu. Co się dzieje w Malibu? Czy Malibu wraca do życia? Czy zaczyna się odbudowywać? Czy zostało posprzątane? Więc podczas mojej nieobecności jedynka, czyli ta trasa widokowa, została otwarta. Można nią przejechać. Wiem, że są jakieś tam limity prędkości, ale tak, można przejechać. I kiedy tylko będziemy mieć możliwość, żeby przypiąć kamerę do maski naszego samochodu, to z pewnością to zrobimy. Natomiast z informacji, z wiadomości, z tego, co krąży po internecie, wiem, że w Malibu niestety i w tych innych rejonach nic się nie dzieje. Trochę gdzieś tam, gdzieś zostało coś posprzątane, ale generalnie jak wszystko stało i leżało, tak po prostu dalej stoi i leży. Jakieś 2 tygodnie temu internet obiegła bardzo ciekawa informacja, którą pozwolę sobie teraz przeczytać. Tajemniczy milioner kupił 9 zniszczonych, spalonych posiadłości w Malibu za 65 milionów dolarów. I teraz moje pierwsze pytanie. Jak to możliwe? Kto by się domyślił, że nagle milionerzy zaczną się interesować spalonymi obszarami, zaczną tam inwestować i kupować, prawda? Sekcja komentarzy pod tamtym newsem z tamtego dnia była wręcz wyborna, gdzie byśmy jej nie widzieli, gdzie byśmy nie czytali. No bo po pierwsze ludzie nie są głupi, a po drugie no, mają oczy i uszy szeroko otwarte.
I tak jak powiedziałam, jak tylko będziemy mieć możliwość, to wybierzemy się do Malibu. Myślę, że w którymś z kolejnych, może nie w następnym, ale w którymś z kolejnych odcinków. Podczas mojej nieobecności szalał również w USA straszliwy wirus, czyli kolejna nowa odmiana kowidka. I nie wiem, czy już się uspokoiło, czy już go nie ma. W każdym razie trochę temat ucichł, a pojawił się w czerwcu. I jeśli ktoś z Was teraz coś na przykład je, no to proszę Was, przełknijcie, żebyście się nie udławili. Osoby, które gdzieś tam może nierówno siedzą na krześle, wyprostujcie się, żeby z tego krzesła nie spadnąć, bo nowy wirus nazywa się Razor Blade. To oczywiście jest nazwa potoczna, pomijając te tam wszystkie C, V, A, B, 19, 20, 25 i tak dalej, w to nie wnikam. W każdym razie, kiedy przetłumaczymy na język polski słowo Razor Blade, to nic innego jak żyletka. Czym więc charakteryzuje się taki wirus żyletka? No bólem gardła. I w internecie możemy doczytać, że jest to bolesny ból gardła przypominający ostrze żyletki. Więc moi drodzy, jeśli ktoś z Was ma ostry ból gardła i czuje, jakby mu tutaj jakaś żyleta siedziała w środku, to doktor Joanna mówi, że to nic innego jak nowy covidek. Z uśmiechem na twarzy jeszcze jedna historia. Sezon grillowy mamy nadal w pełni, więc w któryś dzień robię zakupy w sklepie, pakuję tam warzywa z tej mojej listy do koszyka i w pewnym momencie gdzieś w oczy rzuciło mi się coś opakowanego w folię aluminiową. To coś to nic innego jak zapakowane ziemniaki. Ziemniaki gotowe do wrzucenia na ruszt, gotowe do wrzucenia w popiół, w żar i tak dalej, gotowe po prostu do pieczenia. Stwierdziłam, że jest to wersja dla leniwców. Jakoś bardzo szczególnie mnie to nie zdziwiło, no bo dużo różnych rzeczy już tutaj widziałam, ale zastanowiłam się, jak można być tak leniwym, jak można być takim leniwcem, żeby sobie po prostu samemu nie owinąć kilku ziemniaków, kiedy robimy grilla. Pamiętam, że kiedy przyjechałam tutaj do Stanów Zjednoczonych 12, no zaraz to już będzie 13 lat temu, rzeczą, która mnie dość mocno zdziwiła, to gotowe, ugotowane, obrane jajka, które były w worku, takim zapiętym, tym zwanym ziploku, zalane jakąś zalewą i w lodówce gotowe do spożycia w sklepie. Więc przeżyłam wtedy, pamiętam, ogromny, ogromny szok. No i też się zdziwiłam, no kurczę, jak można być leniwym, żeby sobie samemu nie ugotować i nie obrać jajek. Ale tak, proszę Państwa, można być. Myślę, że więcej tego typu przykładów osoby, które mieszkają w Stanach, mogłyby podać. Takie rzeczy się zdarzają. To by było na tyle, moi drodzy. Mam nadzieję, że dzisiejszy odcinek Wam się podobał. Jeśli tak, dajcie lajki, piszcie komentarze, jeśli macie jakieś swoje przemyślenia i przeróżne, zabawne, bądź może i nie, może mądre.
pomysły, które mogą mnie i innych widzów z czymś doinformować, dokształcić. Wszystko mile widziane. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Pozdrawiam i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Pa, pa.